W tym odcinku, widzowie, tepałem się do oszustów z czatu, używając nowego customowego przedmiotu, w sensie takiego nowego, ze świątecznego eventu, czyli śnieżki. Pokazałem wam, jak bardzo jest O P, a dodatkowo niestety straciłem swoje wszystkie przedmioty w trapie. Ale w jakim trapie, no musicie już oglądać do końca. Robimy konkurs na rangę G V I P, więc zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. No i czterysta łapek do końca dzisiejszego dnia, już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. Jo widzowie, przed odcinkiem chciałem was zaprosić na mój serwer Bank M C, gdzie macie dwa fajne tryby. Kit P V P, na którym się bijecie, dostajecie itemy, ćwiczycie swoje pojedynki, więc sprawdzaj. No i Box P V P, gdzie na sam start masz komendę ukośnik kod spacja widz, która daje wam rangę M V I P na sam początek, więc wydaje mi się, że warto jest sobie wbić, skorzystać, no i kurczę, dlaczego by nie? Wbijaj na Bank M C, widzimy się na moim serwerze. Jo widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Anarchii. Jak widzicie, nie mam żadnych przedmiotów, no bo niestety próbowałem już nagrać ten odcinek troszeczkę wcześniej, no i zginąłem w pierwszym trapie jak totalny noob, więc no nie ma sensu, żebyście to widzieli, no bo to po prostu porażka była. Więc y, w tym filmie muszę ogarnąć sobie wszystkie itemy do klepy. Lecimy po prostu, tepamy się do oszustów z czatu jeszcze raz i mam nadzieję, że mi się teraz uda. Mianowicie, tak jak po tytule widzicie, no y, skorzystamy z jednego z bardzo ciekawych customowych przedmiotów, które zostały wprowadzone na świątecznym evencie. Mianowicie e, będą to e, śnieżki. Weźmę, wezmę sobie dwie takie śnieżki do ekwipunku, no bo będziemy raczej z większą ilością nie chodzić. To polega na tym, że po prostu wiecie, e, hitasz gościa śnieżką, rzucasz w niego i się zamieniacie miejscami, więc w momencie, kiedy jesteście w trapie, no brzmi to bardzo, ależ to bardzo dobrze, no bo to powinno działać tak, że po prostu e, ziomal nagle sam wpada w swojego trapa, no i zobaczymy, jak to po prostu mi wyjdzie, czy mi wyjdzie, czy mi nie wyjdzie, ale elitrę z ostatniego odcinka wygrała ta osoba. Gratulacje, zgłoś się do mnie na D C, stary, muszę ci Elkę dać, no i niestety elitry już kurde nie mamy za bardzo dużo, więc no losujemy e, G V I P-a dzisiaj po prostu, więc wydaje mi się, że też warto, no bo ranga za pięć dyszek na lifestyle'u, no coś pięknego, więc zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick, na którym grasz na Anarchii G G i tak naprawdę to y, tyle. E, plan jest taki, że raczej nie chcę się tepać z anarchicznym setem, no bo jak wiecie z ostatniego odcinka, lub jeśli nie oglądaliście, więc y, po prostu powiem, tworzymy serię, gdzie chcemy zdobyć wszystkie przedmioty na anarchii, które zostały jakimiś przedmiotami eventowymi. Na razie mamy y, trzy przedmioty, którym jest marchewkowy miecz, który został y, z eventu wielkanocnego rok temu, e, więc no tak to wygląda, mamy już go. Mamy też y, smoczy miecz. Szczerze nie wiem, jak powstał smoczy miecz. E, chyba smoczy miecz w ogóle nie jest z eventowego jakiegoś eventu, tylko on jest z smoka, więc no też go mamy, jako tako zaliczymy go pod coś takiego i oszczędzam po prostu pieniądze, no bo chcemy wszystko zdobyć. Zastanawiam się, jaki przedmiot możemy teraz na przykład sobie kupić. Wiem, że no lizak będzie problemem, no bo kosztuje pięćset tysięcy, ale lizak lizakiem, widzowie, ale mamy jeszcze tutaj totem ułaskawienia, który kosztuje dziewięćset koła, więc to będzie chyba największe moje wyzwanie, zdobycie takiego totema. Nie wiem, jak to zrobię, szczerze. Nie wiem, jak to zrobię, ale no Postaram się po prostu. No i mamy też e, jedną śnieżkę sobie odłożymy tutaj też jako po prostu no ten item e, eventowy. Ale mamy sto pięćdziesiąt siedem tysięcy na koncie i tak chciałbym spojrzeć, na co nas tutaj stać byłoby z tych wszystkich przedmiotów. Widzę, że jest krew wampira niby, która jest tania. No ale czy nam, nam krew wampira jest potrzebna? Z eventu halloweenowego czterdzieści koła kosztuje tylko. Nawet widzę, że jest za dwadzieścia koła najtaniej i też to nikt nie kupuje. Więc no widzowie, robię głupotę, wiem, że to się nie opłaca za bardzo, ale no y, kupimy to, no bo na tym po prostu polega mój y, cel w tych wszystkich filmikach, więc no y, weźmiemy sobie oczywiście y, tą krew wampira za te dwadzieścia tysięcy. Trudno, troszeczkę no, tracę kasy, ale co, odkładamy sobie, mamy kolejny przedmiot y, z eventu halloweenowego. No i zastanawiam się, ile tych w ogóle przedmiotów jest, czy są jakieś przedmioty, których się zdobyć już nie da. Mam nadzieję, że nie ma takich i że uda nam się po prostu zdobyć jak y, najwięcej tego wszystkiego. Mieczem, którym będziemy się bić dzisiaj, no to będzie jakiś zwykły trzydzieści dwa dodatkowych obrażeń, no bo y, serio, no nie będę się tepał z tym, no bo y, to wiadomo, że to jest po prostu y, szkoda, ale nie wiem, czy też tak macie, ale po prostu nienawidzę stakować się po śmierci. Kupowanie tych wszystkich przedmiotów, no to jest tragedia. Otworzymy sobie rzadką, z rzadkiej chyba niczego ciekawego nie ma, więc no tutaj zaczarowanie, więc to chyba jeden z lepszych dropów, ale z epickiej. Epicka skrzynka w ogóle jest moim zdaniem taka niedoceniana, bo to są naprawdę fajne przedmioty. Voucher na G V P jakby wypadł, bardzo bym się ucieszył, no ale mamy chorusy, spoko. Dobra, jako taką już itemy mamy, no i widzowie, kurczę, bardzo się boję, mam nadzieję, że nie zginiemy jakoś głupio. E, piję sobie stręża od razu, jakieś itemy mamy przygotowane, nie wiem, jaką taktyką w sumie e, wychodzić, nie wiem, na początku może jakiś chorusik będzie jedzony i potem zobaczymy, gdzie to tak naprawdę nas e, tepnie. Tepamy się do obojętnie jakiejś tam osoby, e, bez jakiegoś większego znaczenia, szczerze. Nirzy. I chcę wykorzystać swoją oczywiście śnieżkę, kurczę, no bo ona jest naprawdę mocna. Stak takiej śnieżek kosztuje pięćdziesiąt tysięcy dolarów serwerowych, pięćdziesiąt tysięcy, macie trzy takie staki, no i prawie elytra to jest, nie? Więc no mocny, mocny, kurczę, wynik. Ale tak naprawdę nie ma co się dziwić, no bo one cały czas znikają, ale dobra, ziomal nas zaakceptował tak naprawdę od razu. Zobaczmy, co tutaj to y, będzie za y, trap i zobaczcie, ja rzuciłem śnieżkę, od razu ziomal wpadł w y, swojego trapa, więc no tutaj go raczej zabijemy, jednego. Nie wiem, ile on tutaj może mieć, kurczę, H P ten ziomeczek. Jeden, no powinien zaraz paść. Ej, kurde, powiem wam, że chyba mam y, tragiczny y, mieczyk po prostu, bo no jakbym miał jakiś większy damage, no to byśmy go raczej szybko zabili, a tam ziomeczek, nie wiem, czy on się wylogował, czy o co chodzi, ale zobaczcie to, jaki to jest trap, nie? Z takiego trapa miałbym naprawdę problemy, kurczę, z wyjściem, nie? No i dobra, jest tutaj ten ziomeczek, więc go nawet możemy y, też sobie y, dojechać, bardziej y, czy mniej. Nawet widzę, że tych ziomeczków jest troszeczkę więcej niż jeden y, i dwóch. Nie mam wiaderka z wodą, żeby z tych kobłębów wychodzić, to jest duży problem, ale widzę, że jeden ziomal mnie y, bije, więc chciałbym do niego tutaj docisnąć jakoś w kratkę czy coś, no bo raczej mamy większe szanse, jeśli on jest zwykłym diamentowym ziomeczkiem, ale o, zabiliśmy go, więc bardzo dobrze. Nie mam, kurczę, żadnej lawy, żeby w razie W jakoś itemy im spalić czy coś. No ale co, dwa, y, trzy V S jeden tak naprawdę y, pojedynek i ich tutaj y, ich zabiliśmy, nie? Więc jakby nie ma co y, narzekać, czy jakaś wiaderko, kurczę, z lawą tutaj się znajdzie, czy coś.
Chyba, kurczę, może być, widzowie, y, ciężko. Więc no, robimy stąd, stąd zawikę, no ale zobaczyliście tak naprawdę sami y, na przykładzie, nie? Jak to tutaj to y, fajnie y, chodzi, nie? Jedna śnieżka po prostu mnie uratowała, a ziomeczków było y, trzech. I jako tako mogłyby być problemy. Więc no, cieszę się, że się udało. Lecimy na spawna i tepamy się od razu do jakiejś kolejnej osoby, no bo szkoda, kurczę, e, marnować stręża. Wydaje mi się, mamy jedną taką śnieżeczkę jeszcze, no bo nie chcę ich wszystkich zmarnować, nie chodzę właśnie z tym stakiem, no bo to jest po prostu zbyt drogie. Idealnie, nawet tutaj woda jakaś, nie? No bo myślałem, że w tych kobłębach też będę miał problemy, no bo nie miałem żadnego wiaderka. Gościu mnie w koba postawił i bym nie wyszedł z tego. Na szczęście, no, sobie zginął. Tepnął nas kolejny ziomal, śnieżka w łapę i zobaczmy, czy będzie tutaj podobna sytuacja jak tamta. Nie, widzę, że... Aha, dobra, wiecie co? No, zobaczcie tutaj, co się wydarzyło, nie? Ziomal y, jest w jakimś nielegalnym, kurczę, miejscu. Najprawdopodobniej po prostu bije nas cheater, więc no, y, bardzo, ależ mnie to y, boli już, no bo najprawdopodobniej, no mogą być duże problemy, żebyśmy tutaj dostali jakiś backup, nie? Ogromny problem może być, no bo kurde, tyle pereł, tyle wszystkiego. Wejdę na kanał na Discordzie szybko o pomoc czy coś. Żaden chorus nas nie jest w stanie wytepać tutaj. A ja tracę w tym momencie banię swoją z niepodpaleniem i ze wszystkim, nie? I anarchiczne serce. No i co? No i stracone zostało. Po prostu wszystko w tym momencie. Straciłem całego y, seta anarchicznego, straciłem wszystko. Ziomal, który mnie zabił, jeszcze napisał mi Elkę, najprawdopodobniej to był chyba on. Szczerze, jestem zawiedziony po prostu tą sytuacją, no bo y, jest godzina bardzo wczesna, ja ten odcinek chcę po prostu nagrać, no ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie, nie wiem, czy dostanę backupa, tak szczerze. Jest godzina trzynasta dwadzieścia aktualnie. Zobaczymy, ile będziemy musieli czekać. No centrum pomocy jest od godziny szesnastej, a ja po prostu no nie chcę wydawać kolejnych pieniędzy na te same przedmioty, które mam tutaj, nie? No i widzowie, ja tutaj muszę pochwalić, kurczę, administrację anarchii. Powiem wam, że tak ludzie narzekają, że ta administracja nam nic nie robi, takie gadanie głupie, zawsze tak po prostu jest, no ale yy, z dwadzieścia minut czekałem. Od momentu, jak poszedłem na Discorda, powiedziałem elo, mam taki problem, pokazałem nagranie, yy, dwadzieścia minut i dostałem backupa o godzinie trzynastej czterdzieści. Nawet nie musieli mi o tej godzinie dawać backupa, bo centrum pomocy jest od czternastej, a tutaj wszystko dostałem, więc no na pewno ktoś się znajdzie, y, KaMpeRR, bo jesteś twórcą. Nie, to nic nie zmienia ogólnie, nie? Tutaj każdy ma takie same y, szanse na serwerze, każdy jest równo traktowany, oprócz trąby. Żartuję. Ale no wiecie, o co chodzi. Bardzo y, pozytywnie zaskoczony, fajnie, nie? I tak przy okazji jeszcze tutaj ponarzekam. Albo opowiem. Wiele osób zawsze narzeka, że na tych serwerach y, minecraftowych administracja nic nie robi. Widzowie, pamiętajcie, że na przykład na Anarchii no jest to największy serwer w Polsce. Gra tutaj teraz prawie dwa tysiące sześćset osób. Cały czas ktoś potrzebuje pomocy. Czasami no po prostu trzeba troszeczkę dłużej poczekać. Ja może miałem farta, mało ludzi na centrum pomocy było, a widziałem, że helperzy muwają cały czas, więc no ode mnie okejka. A najważniejsze jest to, że tamten ziomal, który mnie zabił, dostał bana, nie? Mnie to nie obchodzi. Szkoda jest na pewno to, że y, straciłem właśnie koksa, którego się nie odzyskać, straciłem anarchiczne serce, którego nie odzyskam, a kosztuje z dziesięć tysięcy takie serce. Ale no najważniejsze, że te wszystkie przedmioty zostały zwrócone. Chcę sobie dokupić tylko totem nieśmiertelności. pięćset dolarów. Bardzo dobra cena. Dobra, tepnęła nas jakaś Majka. Zobaczymy, gdzie tutaj będziemy, w jakim trapie. Zobaczmy, co tutaj to jest. I już, kurde, y, chciałem się y, zdenerwować bardzo.
Że tutaj wpadłem w jakieś gówno, ale na szczęście udało mi się, y, kurczę, uciec, ale no, typek lognął. Już byłem lekko <laughs> zesrany, mówię, co tu się dzieje? Ale bardzo dziwne, bo tepnąłem się do gracza Majka i ta Majka chyba tepała, nie wiem, jakoś dziwnie w środek czy coś, no bo od razu, kurde, spadałem, nie? Jakby z tym gościem, do którego się tepnąłem, więc dziwne, dziwne. Ale mam pewien plan, widzowie, ja mam taką swoją taktykę zawsze na takich gagatków. Chociaż widzę, że tu jest ta właśnie Majka, więc no dobra, mamy killa, super, dobra, już tam po y, mojej taktyce, nie? Najważniejsze, że zabiliśmy chociaż jedną osobę, nie, mimo że Steve'ek, ale moją taktyką ulubioną na coś takiego jest to, że ja zawsze zostawiam sobie set home'a w czymś takim i za jakieś dziesięć minut, jak ten gościu będzie tepał czy coś, no to daję set home'a i go walę w plecy, nie? Więc no, nie wiem, czy to ma sens, wydaje mi się, że ma bardzo duży sens, więc oczywiście to też zrobimy sobie, bo dlaczego by nie? Home cztery, muszę pamiętać. Idziemy sobie na spawna i zaraz się tu wrócimy. Dobra, minęło troszeczkę, zobaczymy, jak tutaj sytuacja wygląda, czy ten ziomal dalej tam tepa. Mam nadzieję, że tak, kurczę, no powinien być tam y, kill dla mnie. Tepamy się na tego home'a i zobaczmy. Jest ten ziomo, jest ten ziomo, zobaczcie widzowie, normalnie, kurde, hitamy go w plecy, wiedziałem, że tak to po prostu się skończy. Oczywista sprawa, to musiała być, no kurde, taktyka, która działa po prostu zawsze w ten sam sposób, ale dobra. Ziomal zdjął seta, więc nie będę jakimś chamem, który mu te itemki zabierze. Normalnie mu wyrzucimy te itemy, niech sobie ma, kurde, no kto by się spodziewał do takiego chama jak ja. No way, nie, na to też uważajcie widzowie, ja tak robię zawsze i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zawsze też to działa, kurde. Więc y, powiedziałem, że sobie zrobię killa, no i sobie y, zrobiłem tego fraga, więc petarda, ale ziomal tam raczej wie, że te itemki no tutaj no będą na niego czekały, raczej sobie je zebrał, więc nie ma takiej tragedii, no musiał być w totalnym szoku ziomal. Więc od razu sobie tego chomika możemy usunąć, no bo już nam się raczej nie przyda. Mimo że za bardzo tych śnieżek nie wykorzystaliśmy, no to przynajmniej za tym pierwszym tepnięciem wyglądało to całkiem ok. No i możemy sobie to w sumie odłożyć, nie wiem nawet czemu to się nie może zestakować, ale no w planach będzie zdobycie jakiegoś kolejnego e, eventowego przedmiotu. Zobaczmy, mam osiemdziesiąt osiem koła. Fajnie byłoby coś sobie w sumie za to kupić. Dołożyć do tej e, krwi po prostu e, wampira. Wiadomo, moglibyśmy jeszcze jakoś, nie wiem, całego anarchicznego seta dwa zdobyć, całego anarchicznego seta jeden. Tylko, nie wiem, ciekawi mi na przykład kij baseballowy, wiecie o co chodzi. Po ile to tam chodzi na rynku? sto koła, kurczę, sto koła rózga, też z eventu świątecznego. Kurczę, żałuję, że te itemy z tych eventów świątecznych posprzedawałem, no bo też go troszeczkę miałem. E, kosty na pewno też będziemy chcieli sobie zdobyć, no bo kosa jest kotem. sto trzydzieści koła, nie wiem, nie wiem, naprawdę dużo, dużo będzie. Łuk, kurde, Kupidyna też, no niesamowite to jest, ile tutaj będzie roboty na tym serwerze, no ale to zrobimy w następnym odcinku. Subskrybujcie kanał, widzowie, bierzcie udział w G V P, widzimy się jutro o piętnastej, jeśli wbijecie lajki. Do zobaczenia, na razie i siema.